O czym najczęściej marzą nasi klienci w związku z wyborem nowego materaca? Spokojny i komfortowy sen, życie bez bólu kręgosłupa, budzenie się codziennie rano rześkim i wypoczętym, urządzenie pięknej i przytulnej sypialni to najczęściej pojawiające się odpowiedzi. Na szczęście razem z materacami dostępnymi w sypialnioland kropka p l możemy spełnić Wasze marzenia. W naszej ofercie posiadamy ponad trzysta modeli materacy o różnych twardościach, tak by ułatwić Wam znalezienie materaca idealnego, który spełni wszystkie Wasze oczekiwania. A jeśli mimo wszystko nie będziecie zadowoleni z wyboru, macie aż sto dni na wymianę materaca, bo dla nas liczy się przede wszystkim zadowolenie klienta. Z całym naszym zespołem zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do sypialnioland kropka p l.